Kobieta za sterami to żart, prawda? Słowa wypowiedziane półgłosem, ale wystarczająco głośno, by wszyscy obecni na odprawie usłyszeli, utkwiły w głowie kapitan Aleksandry Nowak niczym drzazga. Nie pierwszy raz mierzyła się z takim komentarzem. W wojsku, w świecie zdominowanym przez mężczyzn, jej obecność była dla wielu wyzwaniem dla porządku, do którego byli przyzwyczajeni. Ale dziś zabolało szczególnie, bo padło to z ust majora, jej bezpośredniego przełożonego, przed całym zespołem pilotów. Na sali zapanowała cisza, pełna niepokoju, a spojrzenia kolegów zdradzały coś między zakłopotaniem a ukrytą satysfakcją, że to nie oni stali się celem drwiny. Aleksandra uniosła podbródek, choć serce waliło jej w piersi. Nie odpowiedziała, bo wiedziała, że każde słowo mogłoby zostać użyte przeciwko niej. Jej milczenie jednak nie oznaczało słabości. To był początek czegoś większego. Droga Aleksandry do tego miejsca była długa i naznaczona wyrzeczeniami. Pochodziła z małego miasteczka, w którym dziewczyny rzadko myślały o lataniu, a częściej o bezpiecznej pracy w urzędzie czy sklepie. Ona od zawsze wpatrywała się w niebo. Ojciec zabierał ją na festyny lotnicze, a ona chłonęła dźwięk silników jak melodię przyszłości. Kiedy oznajmiła rodzinie, że chce iść do wojska i zostać pilotem, matka długo milczała, a potem tylko westchnęła: to nie jest świat dla dziewczyn, Olu. Ale ona już wiedziała, że musi spróbować. I spróbowała z całych sił, wbrew stereotypom, wbrew oczekiwaniom, wbrew samym sobie, gdy w chwilach zwątpienia chciała się poddać. Szkoła lotnicza była brutalnym sprawdzianem. Nie chodziło tylko o naukę, symulatory czy pierwsze samotne loty. Chodziło o codzienny ciężar spojrzeń, o szepty za plecami, o to, że każdy jej błąd urastał do rangi dowodu na to, że kobieta nigdy nie powinna znaleźć się w kabinie bojowego samolotu. Ona jednak uczyła się szybciej, ciężej pracowała i zaciskała zęby, gdy inni pozwalali sobie na odpoczynek. W końcu zdobyła szacunek kilku kolegów, cichy, nieokazany publicznie, ale wystarczający, by wiedziała, że jej starania nie idą na marne. A jednak tamtego dnia, podczas odprawy przed kluczowym ćwiczeniem, wszystko znów runęło. Major Wysocki, od lat dowodzący eskadrą, jawnie podważył jej obecność. Miała wystąpić w roli drugiego pilota, a on zasugerował, że lepiej gdyby trzymała się z tyłu i nie przeszkadzała. W sali rozległ się nerwowy chichot. Aleksandra poczuła gorzki smak upokorzenia, ale też wewnętrzny bunt, który nie pozwalał jej wycofać się bez walki. Czuła, że jeśli teraz da się złamać, już nigdy nie odzyska ani swojego głosu, ani marzenia, dla którego poświęciła całe życie.
Po odprawie podeszła do niej młodsza pilotka, podporucznik Ewa, świeżo po szkole, z oczami pełnymi niepewności. Proszę pani, ja chciałam tylko powiedzieć, że dla mnie pani jest przykładem. Niech się pani nie poddaje. Szepnęła niepewnie. Aleksandra uśmiechnęła się lekko, choć w środku miała ochotę krzyczeć. To jedno zdanie przypomniało jej, że walczy nie tylko dla siebie. Każdy krok, każdy lot, każde upokorzenie znosiła także po to, by następne dziewczyny mogły stanąć za sterami bez tego ciężaru. Tego wieczoru, samotna w kwaterze, długo patrzyła na swoje odznaki i notatki z ćwiczeń. W ciszy słyszała echo słów majora. Kobieta za sterami? To żart. W jej głowie jednak coraz głośniej brzmiała inna odpowiedź. Udowodnię ci, że to ty się mylisz. Następnego dnia od rana powietrze na lotnisku pachniało paliwem i napięciem. Ćwiczenia miały symulować sytuację kryzysową, awarię w powietrzu i konieczność natychmiastowej reakcji załogi. Każdy pilot wiedział, że to sprawdzian nie tylko umiejętności, ale też refleksu i współpracy. Dla Aleksandry to było coś więcej, szansa, by udowodnić swoją wartość. Major Wysocki przydzielił jej miejsce w parze z kapitanem Rogalskim, doświadczonym, ale niechętnym jej obecności. Tylko nie rób głupot. Rzucił bez uśmiechu, kiedy podchodzili do samolotu. Silnik zawył, gdy maszyna oderwała się od pasa. Aleksandra czuła znajomy dreszcz, tę mieszaninę strachu i euforii, którą pamiętała od pierwszego lotu. Jednak tym razem oprócz adrenaliny była też świadomość, że każdy jej ruch będzie analizowany, każdy błąd wytykany. Lecieli według planu, gdy nagle kontrola lotów nadała komunikat o symulowanej awarii. Kapitan Rogalski przejął stery, ale zamiast chłodnej kalkulacji w jego głosie pojawiła się nerwowość. Nie zauważył jednej z kontrolek, która wskazywała problem z hydrauliką. Aleksandra, mimo że formalnie miała obserwować, nie wytrzymała. Kapitanie, spójrz na panel po lewej. Ciśnienie spada. Musimy przełączyć system awaryjny, inaczej stracimy sterowność. Rogalski spojrzał na nią gniewnie, ale po chwili zrozumiał, że ma rację. Wykonał manewr, a samolot ustabilizował lot. Ćwiczenie zakończyło się sukcesem, ale raport oficjalny brzmiał inaczej. Major Wysocki podczas podsumowania nie wspomniał o jej reakcji, a jedynie podkreślił dobre zachowanie kapitana Rogalskiego. Aleksandra czuła, jak wzbiera w niej gniew, ale siedziała cicho, ściskając pięści pod stołem. W jej myślach narastała gorycz. Czy naprawdę nigdy nie zostanie doceniona, bez względu na to, co zrobi?
Wieczorem w kantynie rozmowy toczyły się wokół manewru. Rogalski, wpatrzony w kufel z piwa, rzucił głośno: Gdyby nie ja, już byśmy się rozbili. A ty, Nowak, pamiętaj, drugi pilot to nie pilot. Twoja rola to patrzeć i uczyć się, a nie pouczać. Kilku kolegów roześmiało się głośno. Aleksandra poczuła, że policzki płoną jej ze wstydu, ale jednocześnie wewnętrzny głos podpowiadał, że właśnie w tej chwili, na oczach wszystkich, musi zdecydować, czy się złamie, czy znajdzie siłę, by przetrwać. Może i jestem drugim pilotem, odpowiedziała spokojnym, zimnym tonem. Ale to ja uratowałam ten lot. Wiesz o tym ty, wiem o tym ja, a prawda i tak wyjdzie na jaw. W kantynie zapadła cisza. Po chwili ktoś zaklaskał. Cicho, nieśmiało. Była to Ewa, ta sama podporucznik, która wcześniej wyznała jej podziw. Inni milczeli, ale Aleksandra wiedziała, że iskra została zapalona. W wojsku słowa potrafiły rozchodzić się szybciej niż wiatr. Tego wieczoru, samotnie wracając na kwaterę, myślała o swoim miejscu w armii. Czy jej obecność naprawdę coś zmienia? Czy warto walczyć, jeśli przełożeni i tak zawsze przekręcą fakty? A jednak wiedziała, że nie potrafiłaby żyć inaczej. Lataniem oddychała, było częścią jej tożsamości. Jeśli miała zapłacić za to cenę szyderstw, była gotowa. Ale gdzieś w głębi serca marzyła, że przyjdzie dzień, w którym los da jej szansę, by wreszcie pokazała światu pełnię swoich umiejętności. Bez kłamstw, bez przekręcania zasług, bez masek. Kilka dni później nadeszła wiadomość, która miała odmienić rytm życia całej bazy. Dowództwo zapowiedziało wspólne ćwiczenia z jednostką sojuszniczą, obejmujące symulacje w trudnych warunkach pogodowych oraz loty patrolowe nad granicą. Dla pilotów to oznaczało prawdziwy sprawdzian. Manewry z udziałem obserwatorów z zewnątrz były okazją do awansu, ale też momentem, w którym każde potknięcie zostawało odnotowane i komentowane na najwyższych szczeblach. Aleksandra wiedziała, że dla niej to szansa, choć jednocześnie miała świadomość, że major Wysocki zrobi wszystko, aby zepchnąć ją na dalszy plan. Na odprawie, gdy ogłaszano przydziały, serce zabiło jej szybciej. Kapitan Rogalski i kapitan Nowak, patrol południowy. Padło z ust oficera operacyjnego. Wysocki zmrużył oczy, jakby ten wybór był dla niego osobistą porażką.
Aleksandra poczuła na sobie jego spojrzenie, chłodne i pełne niedopowiedzianej groźby. To miał być test i wiedziała, że będzie oceniana ostrzej niż ktokolwiek inny. Przygotowania do lotu były rutynowe, ale atmosfera gęstniała z każdą minutą. Pogoda nie sprzyjała. Nadciągały ciemne chmury, a prognozy zapowiadały silne podmuchy wiatru i obniżającą się widoczność. Rogalski był wyraźnie spięty, lecz maskował to dowcipami rzucanymi do kolegów. Aleksandra milczała, skupiona na procedurach, na każdym detalu maszyny. Wiedziała, że jeśli coś pójdzie nie tak, nie dostanie drugiej szansy. Start przebiegł pomyślnie, ale już po kilkunastu minutach lotu warunki stały się trudne. Wiatr rzucał samolotem, chmury przesłaniały horyzont, a systemy ostrzegawcze kilkakrotnie sygnalizowały drobne zakłócenia. Rogalski próbował utrzymać kurs, lecz jego ruchy stawały się coraz bardziej nerwowe. Spokojnie, powiedziała Aleksandra. Musimy obniżyć pułap i przejść na alternatywny korytarz. Radar pokazuje, że na obecnej wysokości wchodzimy w strefę turbulencji. Rogalski prychnął, nie będziesz mi mówiła, jak mam latać. To ja tu dowodzę. Kilka minut później samolot wpadł w gwałtowny prąd zstępujący. Maszyna szarpnęła się niebezpiecznie, a w kabinie zabrzmiał alarm. Rogalski spanikował, zaczął wykonywać chaotyczne manewry, które tylko pogarszały sytuację. Aleksandra czuła, że sekundy dzielą ich od tragedii. Przejmuję stery, krzyknęła i bez czekania na zgodę chwyciła drążek. Jej ruchy były pewne, wyuczone godzinami treningów. Zmieniła kąt natarcia, ustabilizowała maszynę i powoli wyprowadziła ją z niebezpiecznej strefy. Oddech wrócił do normalnego rytmu dopiero gdy kontrolki ucichły, a horyzont znów stał się wyraźny. W kabinie panowała cisza, przerywana tylko jednostajnym dźwiękiem silników. Rogalski, blady i spocony, odwrócił wzrok. Miałaś szczęście. Burknął w końcu. Aleksandra nie odpowiedziała. Wiedziała, że to nieszczęście, ale lata pracy i determinacji sprawiły, że są wciąż cali. Po powrocie na lotnisko czekała ich komisja oceniająca przebieg ćwiczenia. Raporty były nagrywane, a każde odstępstwo od procedur analizowane. Aleksandra spodziewała się, że Rogalski przypisze sobie zasługi, tak jak wcześniej. Tym razem jednak obserwatorzy widzieli nagranie z kabiny. Wysocki, czytając raport, miał kamienną twarz, ale w jego oczach płonęła wściekłość. Kapitan Nowak wykazała się inicjatywą w krytycznym momencie i doprowadziła do bezpiecznego zakończenia zadania. Powiedział głosem, który zdradzał, że każde słowo jest dla niego cierpieniem.
Na sali rozległ się cichy szmer. Aleksandra po raz pierwszy poczuła, że oficjalnie uznano jej wartość. Ale wiedziała też, że to dopiero początek i że tym samym zyskała nie tylko uznanie, lecz także nowych wrogów. Następne tygodnie były dla Aleksandry pasmem cichych prób i drobnych zwycięstw. Po oficjalnym uznaniu jej reakcji w czasie ćwiczeń część kolegów zaczęła traktować ją z większym respektem. Niektórzy dotąd obojętni lub ironiczni zaczęli pytać o jej opinię przy odprawach, a nawet szukać rady w sprawach technicznych. To było nowe doświadczenie, widzieć, że jej wiedza i umiejętności zaczynają mieć realną wartość w oczach innych. Ale wraz z uznaniem pojawił się też cień, major Wysocki. Jego niechęć przybrała inną formę, już nie otwarte kpiny, ale zimną, milczącą wrogość. Patrzył na nią tak, jakby czekał na moment, w którym potknie się choćby na drobiazgu. Aleksandra wiedziała, że jej pozycja wciąż jest krucha. Każdy dzień przypominał chodzenie po linie. W jej wnętrzu narastało napięcie, z którym radziła sobie, spędzając godziny w symulatorze. Ćwiczyła scenariusze awarii, loty w trudnych warunkach, procedury ratunkowe, wszystko po to, aby w prawdziwym locie nie zawahać się ani przez chwilę. To był jej sposób na przetrwanie i zarazem obrona przed tym, co mogło nadejść. Pewnego wieczoru podczas kolacji w kantynie usiadła naprzeciw Ewy. Młoda podporucznik wyglądała na zmęczoną i przygnębioną. Co się stało? Zapytała Aleksandra. Ewa spojrzała na nią z wahaniem. Dziś na szkoleniu major kazał mi odczytać procedurę przed wszystkimi. A gdy się pomyliłam w jednym zdaniu, powiedział: nic dziwnego, że kobiety w wojsku to pomyłka. Wszyscy się śmiali. Aleksandra poczuła, jak wzbiera w niej gniew. Znała to uczucie aż za dobrze. Wzięła głęboki oddech i odparła: nie pozwól, żeby cię złamał. Jesteś tu dlatego, że zasłużyłaś. Pamiętaj, że jego siła rośnie, gdy my milczymy. Te słowa brzmiały odważnie, ale w środku Aleksandra czuła ciężar odpowiedzialności. Wiedziała, że dla młodszych pilotek jest kimś w rodzaju symbolu, dowodem, że można przetrwać i odnieść sukces. Ale czy sama była gotowa unieść tę rolę? Kilka dni później wydarzyło się coś, co na długo zapadło jej w pamięć. Eskadra otrzymała nagłe zadanie – lot patrolowy w trudnych warunkach pogodowych. Tym razem w rejonie, w którym według zwiadu mogły pojawić się niezidentyfikowane obiekty.
Było to zadanie wymagające skupienia i doświadczenia. Ku zaskoczeniu wszystkich dowództwo przydzieliło je właśnie Aleksandrze. Kiedy odczytano rozkaz, w sali zapanowało poruszenie. Niektórzy byli szczerze zdumieni, inni szeptali, że to zbyt ryzykowne. Wysocki zaciśniętymi ustami przyjął decyzję, ale jego spojrzenie zdradzało, że traktuje to jak okazję do jej upadku. Lot przebiegł zgodnie z procedurą aż do momentu, gdy radar wychwycił podejrzane echo. Aleksandra natychmiast powiadomiła kontrolę i rozpoczęła manewr sprawdzający. Przez kilka minut serca całej załogi biły szybciej, napięcie było niemal namacalne. Ostatecznie okazało się, że to awaria sygnału, ale sposób, w jaki Aleksandra poprowadziła akcję, spotkał się z pochwałą dowództwa. Profesjonalizm i zimna krew, brzmiał wpis w raporcie. Po powrocie na bazę atmosfera zmieniła się zauważalnie. Tym razem nie było już drwin. Nawet ci, którzy dotąd patrzyli na nią z góry, zaczęli dostrzegać, że jej obecność nie jest przypadkiem. A jednak w cieniu sukcesu kryła się świadomość, że dla niektórych, zwłaszcza dla majora, każdy jej triumf był kolejnym gwoździem do trumny ich poczucia wyższości. Wieczorem, stojąc samotnie na pasie startowym i wpatrując się w rozgwieżdżone niebo, Aleksandra myślała o tym, jak cienka jest granica między uznaniem a wrogością. Wiedziała, że jeszcze wiele razy przyjdzie jej walczyć nie tylko w powietrzu, ale i na ziemi, wśród tych, którzy wciąż nie potrafili zaakceptować jej obecności. Ale czuła też, że każdy taki dzień przybliża ją do celu. By nikt już nigdy nie powiedział, że kobieta za sterami to żart. Nad ranem baza została postawiona w stan podwyższonej gotowości. Nikt nie znał szczegółów, ale napięcie było wyczuwalne w każdym spojrzeniu, w każdym kroku żołnierzy. Dopiero na odprawie ujawniono powód. W rejonie przygranicznym doszło do incydentu. Niezidentyfikowana maszyna wtargnęła w przestrzeń powietrzną i nie odpowiadała na wezwania radiowe. Dowództwo zarządziło natychmiastowy lot przechwytujący. W sali zapanowała cisza, gdy ogłoszono skład załogi. Kapitan Nowak jako pierwszy pilot, podporucznik Ewa jako drugi. Decyzja ta była jak grom z jasnego nieba. Major Wysocki wstał gwałtownie, protestując, że to zbyt ryzykowne, że oddaje się los jednostki w ręce kobiet. Dowódca chłodno i stanowczo uciął dyskusję. To rozkaz. Kapitan Nowak jest najlepiej przygotowana. W oczach Wysockiego błysnęła furia, lecz musiał zamilknąć. W hangarze podczas przygotowań do lotu Aleksandra spojrzała na Ewę. Dziewczyna była blada, ale jej ręce nie drżały.
Dasz radę, powiedziała Aleksandra, kładąc dłoń na jej ramieniu. Pamiętaj, że jesteśmy załogą. Ja ci ufam. Ewa skinęła głową, a w jej oczach pojawił się błysk determinacji. Start był szybki, niemal automatyczny. Samolot przeciął gęste chmury, a w kabinie panowała cisza, przerywana tylko komunikatami z kontroli. Po kilku minutach radar wskazał cel. Niezidentyfikowana maszyna poruszała się nisko, zmieniając kurs w sposób podejrzanie chaotyczny. Aleksandra przejęła pełne dowodzenie. Przygotować się do manewru zbliżeniowego, rozkazała spokojnym, zdecydowanym tonem. Gdy podlecieli bliżej, zobaczyli, że to niewielki samolot transportowy, bez oznaczeń. Nie odpowiadał na wezwania, a jego lot wyglądał na desperacką próbę ucieczki. W każdej chwili mógł spaść lub narazić się na kolizję. Aleksandra, analizując sytuację, wiedziała, że procedura przewiduje ostrzegawczy sygnał świetlny i wymuszenie lądowania. Jednak pogoda była coraz gorsza. Wiatr szarpał maszyną, widoczność malała. Ewa, oddychając szybko, spojrzała na nią pytająco. Zrobimy to razem, powiedziała Aleksandra i wykonała manewr, ustawiając swój samolot w pozycji przewodnika. Przez długie minuty prowadzili niezidentyfikowany samolot w stronę granicy. Każdy podmuch wiatru, każde wahnięcie mogło skończyć się katastrofą. Aleksandra czuła, że ciężar odpowiedzialności spoczywa wyłącznie na niej. W radiu odezwał się głos kontrolera. Kapitan Nowak, centrala potwierdza. Macie pełną swobodę działania. Priorytet bezpieczeństwo. To było jak niewidzialne wsparcie, które dodało jej odwagi. W końcu z ogromnym wysiłkiem i koncentracją udało się zmusić transportowiec do obniżenia pułapu i skierować go na pas awaryjny. Gdy obie maszyny dotknęły ziemi, w kabinie zapanowała cisza, a Aleksandra dopiero wtedy zdała sobie sprawę, jak bardzo była spięta. Ewa spojrzała na nią z podziwem i szeptem powiedziała: uratowałaś ich i nas wszystkich. Na lotnisku czekała komisja, kamery i reporterzy. Wiadomość o akcji rozeszła się błyskawicznie. Oficjalne komunikaty mówiły o wyjątkowym profesjonalizmie załogi, a nazwisko kapitan Nowak padło po raz pierwszy publicznie w tonie podziwu, a nie drwiny. Aleksandra stała w tłumie, zmęczona, z włosami jeszcze pachnącymi dymem paliwa i czuła, że coś się zmieniło. Nie tylko w oczach przełożonych, ale w sercach tych wszystkich, którzy byli świadkami. Wiedziała, że jej droga wcale się nie skończyła, że jeszcze wiele razy będzie musiała walczyć, ale po raz pierwszy czuła, że naprawdę wygrała bitwę, która toczyła się od lat.
Następnego dnia cała baza żyła tylko jednym tematem. Relacje z akcji patrolowej pojawiły się w mediach, a nazwisko kapitan Aleksandry Nowak stało się symbolem odwagi i profesjonalizmu. Żołnierze, którzy dotąd odnosili się do niej z dystansem, teraz podchodzili, by uścisnąć dłoń albo przynajmniej skinąć głową w geście uznania. Ewa chodziła obok niej dumna, jakby sam fakt, że była częścią tej historii, dodawał jej siły. Atmosfera w jednostce zmieniła się w sposób wyczuwalny, jakby nagle okazało się, że niemożliwe jest możliwe, a uprzedzenia tracą na znaczeniu wobec faktów. Major Wysocki jednak nie mógł pogodzić się z porażką. Podczas odprawy próbował podważyć przebieg akcji, sugerując, że ryzykowna brawura mogła skończyć się tragedią. Jednak tym razem nie znalazł wsparcia. Dowódca jednostki przerwał mu zdecydowanie. Kapitan Nowak wykazała się dokładnym stosowaniem procedur w ekstremalnych warunkach. Dzięki jej decyzjom nikt nie ucierpiał. To wzór do naśladowania. Słowa te wybrzmiały w sali jak wyrok. Wysocki spuścił wzrok, a Aleksandra poczuła, że ciężar, który dźwigała od lat, nagle stał się lżejszy. Kilka dni później odbyła się uroczystość wręczenia odznaczeń. Na placu apelowym zebrała się cała jednostka. Aleksandra stała w szeregu, gdy jej nazwisko zostało wywołane. Wyszła przed tłum, czując na sobie setki spojrzeń. Medal, który otrzymała, błyszczał w słońcu, ale ważniejsze były słowa dowódcy. Kapitan Nowak udowodniła, że profesjonalizm i odwaga nie mają płci. Jej postawa powinna być przykładem dla wszystkich. Oklaski były długie i szczere. Aleksandra poczuła, że wreszcie sprawiedliwość została przywrócona. Po ceremonii podeszła do niej Ewa. Wie pani, że zmieniła pani coś więcej niż tylko nasze loty? Dziewczyny w akademii już mówią o pani jak o bohaterce. Pokazała pani, że nie musimy być cicho, że możemy walczyć o swoje miejsce. Aleksandra uśmiechnęła się, a w jej oczach pojawiły się łzy, których nie próbowała ukrywać. Wiedziała, że nie walczyła tylko dla siebie. Wieczorem, gdy słońce chowało się za horyzontem, wyszła na pas startowy. Cisza otulała bazę, a powietrze pachniało jeszcze gorącym metalem i paliwem. Spojrzała w niebo, gdzie pierwsze gwiazdy zapalały się powoli, jakby czekały na jej sygnał. Myślała o wszystkich chwilach upokorzeń, o słowach, które raniły głębiej niż ostrze noża. O śmiechu w kantynie, o ironii Wysockiego, o strachu Ewy, a potem o tym momencie, gdy ster w jej dłoniach był jedyną barierą między życiem a katastrofą. Kobieta za sterami? To żart? Przypomniała sobie tamte słowa. Teraz mogła odpowiedzieć: nie, to rzeczywistość i to przyszłość.
Na twarzy pojawił się spokojny uśmiech. Wiedziała, że jej droga jeszcze się nie skończyła, że czekają kolejne misje, kolejne bitwy, te w powietrzu i te w sercach ludzi, ale już nie czuła ciężaru samotności. Teraz miała obok siebie ludzi, którzy wierzyli i wiedziała, że nie zawiedzie.